Do wysłuchania podcastu zaprasza Ośrodek Karta oraz Kulczyk Investments.
Zanim nauczyłam się posługiwać sprawnie palcami, brałam w dłonie jakieś przedmioty i wiązałam je ze sobą. Tylko ja wiedziałam, dlaczego ten patyk z tym kawałkiem gliny są jedną rzeczą. Bez przerwy grzebałam w ziemi. Zajmowałam się lepieniem i tworzeniem przedmiotów o mnie tylko wiadomych znaczeniach. Robiłam w pokoju dziecinnym straszny bałagan, więc rodzice podczas porządków to wszystko wyrzucali, a ja wygrzebywałam ze śmietnika co ważniejsze rzeczy.
Gdy wyobrażam sobie dzieciństwo jednej z najsłynniejszych polskich rzeźbiarek i czytam to wspomnienie, myślę, że w kilku zdaniach udało jej się ująć istotę bycia artystką. Czyż to właśnie nieumiejętność łączenia całkowicie różnych rzeczy i nadawanie im zupełnie nowego znaczenia? Nawet jeśli efekt końcowy nie przypomina niczego, co znamy z realnego życia. A potem przenoszę się w wyobraźni do roku dwa tysiące dwudziestego drugiego nad brzeg Tamizy. Wchodzę do galerii Tate Modern w Londynie, gdzie trwa wystawa niezwykłych prac. Słyszę głos artystki mówiący o tym, że sztuka to stan istnienia, że rodzimy się ze zdolnością przekazywania naszej energii przedmiotom i tworzenia obiektów, które nie istniały nigdy wcześniej.
Art is a state of being. You are born with the capacity to integrate your energy into objects, to create objects that never existed before.
Przestrzenie Tate Modern wypełnione są przedziwnymi obiektami.
They can enlarge the knowledge of man about his planet, about his environment, about his problem.
Wiele z nich, szczególnie te zwane abakanami, zapewniły artystce międzynarodową sławę.
Stanisław Lem, Jacek Kuroń, Janusz Korczak, Magdalena Abakanowicz, Maria Skłodowska-Curie, Ludwik Hirszfeld, Bronisław Malinowski, Rafał Lemkin, ksiądz Jan Zieja, Ignacy Jan Paderewski.
Jerzy Owsiak, Ludwik Zamenhof, Irena Krzywicka, Juliusz Mieroszewski, Henryk Tomaszewski, Jerzy Grotowski, Michał Sokolnicki, Andrzej Wajda, Janina Ochojska, Jan Kulczyk.
Prekursorzy.
Dwadzieścia wizji lepszego świata. Magdalena Abakanowicz.
Polska ma niewiele artystek, których prace byłyby tak rozpoznawalne na całym świecie, jak dzieła tej twórczyni. Magdalena Abakanowicz urodziła się w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku pod Warszawą i we wczesnej młodości miała dwie pasje. Oczywiście sztukę, ale także sport. Jako lekkoatletka zdobywała medale na Mistrzostwach Polski. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku rozpoczęła studia na Warszawskiej Akademii Sztuk Pięknych. Choć po studiach tworzyła wielkoformatowe prace malarskie, na początku lat sześćdziesiątych skierowała się ku formom przestrzennym. Wkrótce miały narodzić się abakany.
O Magdalenie Abakanowicz, jej życiu i artystycznych poszukiwaniach Anna Dudzińska rozmawia z historyczką sztuki, krytyczką, kuratorką sztuki i publicystką Andą Rotenberg.
Każda wielka sztuka nie daje się zamknąć w definicji. I w związku z tym możemy tylko próbować się przybliżyć do tego, co zostało nam oferowane, czy co było nam zaoferowane przez Magdalenę Abakanowicz. I to w bardzo wczesnym okresie, bo również ważne jest w sztuce to, w którym momencie ktoś przekracza próg. Ponieważ cała historia sztuki składa się z tego, że ktoś przekracza kolejne progi. I za nim idą naśladowcy, którzy tworzą to, co się nazywa stylem jakimś. Więc jeśli chodzi o Magdalenę Abakanowicz, która tworzyła jednak w drugiej połowie dwudziestego wieku głównie, troszkę na początku dwudziestego pierwszego, to oczywiście wtedy się nie mówiło już o stylach. W odniesieniu do tego okresu nie mówi się o stylach, ale mówi się o specyfice, o oryginalności, o propozycji. I z taką propozycją Magdalena Abakanowicz weszła bardzo wcześnie. To znaczy ona zaczęła już w czasie studiów, ale okrzepła ze swoją ofertą zaraz po tym, jak te studia skończyła. Szczęśliwie skończyła je po odejściu polskiej sztuki od socrealizmu, więc nie musiała się w to wikłać. Natomiast to, że ona oderwała tkaninę od ściany, to było jej największe osiągnięcie. Ale nie kompletne, bo to, że tkanina przestała być obiektem dekoracyjnym, przedmiotem dekoracyjnym, a stała się obiektem żyjącym swoim własnym życiem, czyli przedmiotem sztuki, a właściwie miękką rzeźbą, to było to, co ona zaoferowała światu już na przełomie lat pięćdziesiątych i sześćdziesiątych. To się potwierdziło przez to, że dostała nagrodę na Biennale Tkaniny w Lozannie w sześćdziesiątym drugim roku i miała ogromny sukces trzy lata potem na Biennale w São Paulo. A także to, że ona również równolegle robiła rzeźby, nie tkaniny, a rzeźby, więc szła od początku takim duktem podwójnym, bo ona się nie uważała za tkaczkę, tylko za rzeźbiarkę. Jej tworzywo było miękkie i to też było nowatorskie, bo zwykle rzeźby się tworzyło z materiału twardego. Co ona też robiła i tak stoi do dzisiaj w Puławach. Jej rzeźba, która wygląda jak prototyp późniejszej architektury arborealnej, wysoka metalowa rzeźba, Ale to, co było jej specyfiką i jej odkryciem na samym początku, to były rzeźby miękkie, które ona nazwała abakanami. A drugim aspektem abakanów był feminizm, o którym ona nie chciała mówić. Jednak jak się przyglądamy tym abakanom ogromnym, to widzimy, że jednak one mają formę waginalną. W tamtym czasie ani krytyka, ani ona sama nie nawiązywały do tych oczywistych kształtów, tylko używały języka eufemistycznego. Ale dzisiaj, po jej śmierci, możemy o tym mówić. Tej formie, którą ona zaoferowała światu, była absolutną prekursorką. Te wszystkie feministyczne nurty, takie radykalne, zarówno w Ameryce, jak w Europie, pojawiły się potem. Jeśli można tak powiedzieć, czym ona zachwyciła świat i co jej otworzyło drogę do światowej kariery, to były te dwa aspekty tych samych miękkich rzeźb.
Wychowałam się w posiadłości moich rodziców, wśród starych obrazów pełnych ważnych przekazów z przeszłości. I wydawało mi się, że moja sekretna twórczość nie pasuje do tego, co zwykło nazywać się sztuką. Ktoś powiedział mi o szkole artystycznej w Gdyni. Czy powinnam się zgłosić? Zafascynowana ryzykiem, postanowiłam spróbować. Na egzaminie wstępnym ulepiłam smoka. Pamiętam zniesmaczoną minę profesora. Ta twarz powracała wielokrotnie w moim życiu. Wcielona w postaci zawodowych krytyków sztuki, działaczy awangardy, tych, którzy wiedzą, czym jest sztuka i jak powinna wyglądać, jak i tych, którzy decydują, co jest sztuką dobrą, a co złą. Stojąc przed moimi pracami ze zniesmaczonymi twarzami, profesorowie odrzucili mnie jednogłośnie. Ona nie ma wyczucia formy. Przerzuciłam się na malarstwo. Skończyłam Akademię Sztuk Pięknych z wyróżnieniem. Zrozumiałam niebezpieczeństwo szkoły artystycznej. Patrząc na końcową wystawę naszych prac, ze zdziwieniem zauważyłam, że wszyscy malowaliśmy w ten sam sposób, odzwierciedlając koncepcje narzucone przez naszych nauczycieli. Opuściłam uczelnię z narastającym poczuciem oszukania oraz z pewnością, że kiedyś pokażę tym rzeźbiarzom, którzy mnie odrzucili, że może istnieć sztuka niezależna od kategorii i banalności ustalonych sądów.
Chciałabym się zatrzymać na tym samym początku, na tym, jak ona zaczyna się kłócić w Akademii Sztuk Pięknych, pewnie jakoś i z profesorami, i z samą sobą, i z tradycją, i z tymi stylami, od których się już odchodzi, bo zastanawiam się, no jak mogą reagować nobliwi profesorowie, kiedy w czasie egzaminu na ich oczach staje smok wyrzeźbiony przez Abakanowicz. Dlaczego reagują tak, że mówią, Abakanowicz zaczęła dobrze, ale na pewno to zepsuje. Ona była pod ciągłą taką presją, prawda? Może z tej sytuacji też wynikało to przekraczanie granic.
Kiedy rozmawiam z artystami i z krytykami, to co pewien czas wraca sprawa akademii. Otóż ja uważam, że zwycięstwem artysty jest to, że znalazł własną drogę pomimo, że ukończył akademię, a nie dlatego, że ją ukończył. Akademia nie uczy artyzmu. Akademia uczy posługiwania się narzędziem. Ona się bardzo mocno trzymała własnego azymutu i zarówno w czasie studiów, jak i później. Nawet jeżeli próbowano ją wessać w określone gremia, bo tak było wtedy, kiedy ona pojechała do tego Elbląga i zaistniała w gronie związanym z galerią Foksal, bo ona też uprawiała sztukę konceptualną, ale krótko. Z tego konceptualnego okresu są bardzo słabo znane jej grube liny, nieforemne. Pokazała je w Szkocji na zaproszenie Richarda DeMarco, gdzie pojechała na taki festiwal, gdzie robiła również performanse. Więc ona dotykała tych nurtów panujących wtedy, ale sama mówiła. Ona mówi, w Ameryce jest konceptualizm, w Ameryce jest pop art, w Europie jest konceptualizm, a ja chcę iść własną drogą. Ale znaczenie materiału jej nie wystarczyło. Ono stało się tworzywem, które oczywiście pomagało w tym, te biedne tworzywo, które było tym podniesionym ze śmietnika materiałem, nie wyczerpywało jej wkładu w sztukę. To był początek, a nie punkt dojścia.
Obracałam się na peryferiach niedopuszczających mnie do sztuki. Nie uprawiałam żadnego stylu. To, co robiłam, nie pasowało do niczego. Ale musiałam to robić, bo nie mogłam w żaden sposób swoich potrzeb twórczych dowiązać do cudzych. Za mocno je miałam na pierwszym planie. Poza tym nie tworzyłam sztuki użytecznej. Dla mnie sztuka jest stanem psychicznym, przywarą, z którą trzeba sobie radzić. Może zmuszać do myślenia, ale nie może być użyteczna.
Ciekawią mnie często czy cytowane pani słowa, że wielcy twórcy dwudziestego wieku starali się pokazywać światu swoje korzenie. W jakim sensie ta historia jest, no właśnie, opowiadana przez Magdalenę Abakanowicz?
No, ona jej nie opowiadała wprost, ponieważ jej biografia wczesna była dość zawikłana i ona nie chciała się z niej zwierzać ze względu rozmaitych, rodzinnych i dziejów jej całej rodziny. Więc ona tylko nawiązywała do tego tatarskiego pochodzenia, do tego rodu Abakanowiczów herbu Abdank, ale nie rozwijała tego tematu. Więc ona nie należy, moim zdaniem, do tych twórców, którzy w sposób jawny podkreślają miejsce swojego urodzenia, czy też miejsce, w którym się ich twórczość rozwijała. Tak jak Kantor mówił o Wielopolu, jak Bałka mówił o Otwocku, jak Leon Tarasewicz mówił o Waliłach. Magdalena Abakanowicz tego nie robi. Ona mówi o przyrodzie, o tym, jak ona postrzega tę przyrodę i generalnie nawet o naturze, która jest czymś więcej niż tylko przyroda. I o tym świadczą niektóre jej dzieła bardzo dobitnie. Stara się nie ujawniać swoich prywatnych koneksji też. To była artystka, która bardzo dobrze zrozumiała to, gdzie żyje. To znaczy żyła w komunie i wiedziała, że jeżeli żyje w komunie, to nie może się dać przez nią zahamować, że powinna wykorzystać wszystkie możliwości, żeby wyjechać w świat i się światu pokazać, a jednocześnie nie stawać w opozycji, a jednocześnie nie chwaląc systemu. Ona się poruszała po niebywale cienkim marginesie politycznym i to wygrywała. Dlatego zrobiła karierę światową wtedy, kiedy inni artyści mieli zablokowany dostęp do świata. Pod tym względem była niezwykle mądra.
Abakanowicz może nie mówi rzeczywiście wprost o swoim miejscu urodzenia, ale jej przeszłość jest bardzo obecna w tych pracach. Ostatnio nawet okazało się, że motyw ręki, który się gdzieś tam pojawia, jest związany z tym, co ona zobaczyła w czasie wojny. Jej mama straciła rękę i ona zobaczyła ten kikut.
Wie pani, tak, ale ten motyw ręki nie znalazł ujścia w jej realizacji. Ona zrobiła jedną niewielką dłoń, ale generalnie ona nie mówiła o matce i o utracie ręki. Nie mówiła o tym publicznie, a w szczególności nie mówiła o tym polskiej krytyce. Dlatego mówię, że to była osoba tajemnica i zachowująca tajemnicę.
rodzinne w szczególności. O tym się dowiadujemy naprawdę dopiero z książki ostatniej monografii, którą, jak pani wie, nie, ona nie chciała opublikować na piśmie niektórych rzeczy i kontrolowała każdy tekst, który jej dotyczył, ponieważ sama siebie definiowała cały czas.
Napisał Paweł Kowal.
Sama siebie. Wie pani, mnie niedawno wpadł w rękę list od niej, który leżał między kartami katalogu, który ona mi podarowała w dziewięćdziesiątym piątym roku, a list jest z dwa tysiące piątego. I ona tam wraca do projektu architektury arborealnej. I pisze: w architekturze arborealnej, tak bardzo chcianej przez François Mitterranda, chodziło o pozwolenie ludziom miasta żyć w zieleni. Pewna firma japońska opracowała nawet pod tym kątem porowaty beton nasączony odżywkami dla roślin. Mitterrand powiedział mi, że umrze i że mafia architektów paryskich nie dopuści do powstania tych budowli prototypów, kłopotliwych jak każdy prototyp. Więc ona, jak pani słyszy, zwierzała mi się z rozmaitych rzeczy, wiedząc, dlaczego coś nie dochodzi do skutku, ale jednocześnie nawiązuje w tym do swojego przywiązania do natury. Ona o tej naturze stale mówi i to ją pozycjonuje.
Abakany były moją ucieczką od kategorii w sztuce. Nie dało się ich sklasyfikować. Większe ode mnie były bezpieczne, jak wydrążony pień starej wierzby, do którego wchodziłam jako dziecko w poszukiwaniu ukrytych tajemnic. Ich ciała czasami otwierały się, aby ukazać włochate wnętrze, podobne do tych, na które nie patrzy się łatwo. Poruszone odpowiadały sennym rytmem morskiej fali, która w kółko powtarza tę samą ciężką akcję. Myślałam, że tylko fale są zdolne do tego ruchu. Abakany były zdolne do tego samego. Rozkoszowałam się tym odkryciem.
To, co pani mówi o naturze, o feminizmie, to są fragmenty rzeczywistości, o których no nie do końca Magdalena Abakanowicz chce komunikować, ale jednocześnie absolutnie nowoczesne, prawda? To jest coś, czym dzisiaj sztuka się zajmuje w sposób bardzo silny i mocny.
Mogłabym powiedzieć inaczej, mogłabym powiedzieć wychodzące poza tradycję, czy odmienne. Ona nie mówiła o feminizmie, ona mówiła o swoich kobiecych potrzebach. I to są dwie różne rzeczy, ponieważ feminizm to był nurt.
A ona wgłębiała się w samą siebie i miała odwagę to uzewnętrzniać, nie nazywając tego nazwami nurtu, nie posiłkując się nazwą nurtu, tylko mówiąc o tym, że ona ma też potrzeby swoje jako kobieta i będzie o tym mówić w swojej sztuce. Więc w tym, co robiła z tej dziedziny, też była indywidualistką. Każdy wielki artysta stara się być indywidualistą i nie mówić, że on należy do jakiegoś nurtu. On może go zapoczątkować, ale nie przynależeć, bo wtedy się degraduje sam. No miała tę ogromną świadomość i w każdym etapie swojej twórczości mówiła raczej o tym, jakie ma wewnętrzne potrzeby i co chce powiedzieć światu, a nie do jakiego nurtu należy. W związku z tym to samo było w grach wojennych, to samo było w plecach dla Hiroshimy, to samo było w rozmaitych wariantach jej tłumów i to samo było w wielkich kręgach na pustyni Negev, które były idealną rzeźbiarską realizacją, prawie abstrakcyjną, a jednak bardzo silnie przemawiającą. Dlatego mówimy, że była wielka, bo się w żadne ramy nie chciała dać wtłoczyć.
I dzisiaj to jest wszędzie jeszcze bardziej widoczne. Retrospektywa w Tate Gallery, gigantyczne kwoty, które jej rzeźby pojedyncze, które jeszcze są dostępne, osiągają na aukcjach. I krytycy mówiący, te rzeźby nie znają granic. Czy to jest właśnie źródłem ich sukcesu i tego, co może niedobrze jest mówić o sukcesie, źródłem tego docenienia i tego, co dalej będzie się działo ze sztuką Magdaleny Abakanowicz, która będzie z całą pewnością jedną z najbardziej znanych artystek polskich.
Wie pani co, to jest bardzo ciekawe, dlatego że wystawa w Tate Modern, którą robiła ta sama kuratorka, Mary Jane Jacob, która zrobiła jej wielką wystawę w Chicago w osiemdziesiątym drugim roku i jakby otworzyła drogę jej kariery w Ameryce, była złożona przede wszystkim z abakanów, na które Magdalena Abakanowicz się nie zgadzała pod koniec swojego życia. Ona się od tych abakanów odwróciła, ponieważ w jej przekonaniu one ją z powrotem wtłaczały w pojęcie tkactwa. A ona nie chciała być tkaczką, ona chciała być rzeźbiarzem. A to, co naprawdę było najbardziej prekursorskie w jej twórczości, to były właśnie te abakany. W związku z tym Mary Jane Wróciła do abakanów Tate Modern, ponieważ to one właśnie były tym milowym krokiem artystki w świecie. Także artysta nie zawsze chce rozpoznać jakby swoją wielkość poprzez określoną grupę dzieł. Natomiast krytyka późniejsza to oczywiście rozpoznaje. I tak jak ja uważam, że abakany to był ten krok milowy, tak również Mary Jane Jacob uważa. I świat teraz od nowa te abakany odkrywa. Oczywiście świadczą o tym nie tylko wystawy, ale i ceny. Natomiast ceny są zawsze wtórne wobec tego, jak świat rozpoznaje artystę. Zostawmy sprawę cen i mówmy o przesłaniu artysty i o wkładzie artysty do historii sztuki.
Co myślą osoby przechadzające się pomiędzy trójwymiarowymi instalacjami w galerii Tate Modern w Londynie, patrząc na kształty stworzone przez Magdalenę Abakanowicz? Artystkę niezwykłą i dla wielu pełną sprzeczności. Czy patrząc na abakany słyszą w głowie jej głos, mówiący, że to właśnie widzowie potrafią wyrazić słowami myśli i emocje, które ona przekazuje w tych niezwykłych formach?
It's my expression, but I couldn't put it into words. That's, that's why I do it. They put it into words. So I learn from them.